Panie Przewodniczący, radni, wszyscy zgromadzeni. Projekt budżetu. Usłyszeliśmy tu dwie w tej chwili już opinie. Wójt przedstawił nam budżet jako bardzo dobry, raczej z, z jego strony optymistyczny. Była troszeczkę negatywna opinia pana przewodniczącego Komisji Komunalnej, może nie negatywna, ale patrząca realnie na je, je, jego wartość. Moje zdanie jest takie, że nasza gmina ma olbrzymi potencjał ro-, rozwojowy, a, a ten budżet jest naprawdę bardzo zachowawczy. Jest tak zachowawczy, że aż troszeczkę wstyd. Wstyd. Przykładowo w pozycji sprzedaż, dochód ze sprzedaży majątkowej założono sto tysięcy złotych. Założono to ze sprzedaży y, pomieszczeń mieszkalnych. Nie ma tutaj na, na rok dwudziesty czwarty sprzedaży ani jednej działki budowlanej, chociaż pan wójt w swoim sprawozdaniu powiedział, że w styczniu planuje przetarg na sprzedaż działek w Starym Wiecu. Tych działek tam jest dwadzieścia jeszcze do sprzedania w Starym Wiecu. Nie zostały one ujęte w projekcie budżetu wcale. Wydawało się, że to tak fajnie to wszystko wójt opowiada, że dziękuję nam za to, żeśmy zgłosili swoje zdanie, ale to się odbywa tak. Do piętnastego listopada żeśmy dostali projekty zgodnie z terminem. Wszyscy. Wszyscy. I jak się otwiera stronę, to zaraz na początku jest informacja o projekcie budżetu gminy, gdzie jest zapisane jest tak. Projekt budżetu opracowano zgodnie z procedurą uchwalania budżetu gminy Liniewo, określoną uchwałą Rady Gminy numer sześćdziesiąt trzy łamane przez dwieście trzydzieści dwa tysiące dziesięć z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Najczęściej wszyscy to pominają, no a ja już taki jestem, że wziąłem sobie drukowałem, nie? No i czytam i czytam i okazuje się, że, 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 że tak, że nie zachowano punktu drugiego paragrafu piątego, który mówi konkretnie, że komisje Rady Gminy zapoznają się z projektem budżetu w terminie do piątego grudnia. Myśmy się spotkali dwa dni temu. Kiedy żeśmy mieli to przedyskutować, porozmawiać na, na ten temat i złożyć ewentualne zastrzeżenia? Jeżeli zapisane, że robimy zgodnie z uchwałą, to robimy zgodnie z uchwałą.
Próbowałem coś na tej komisji wspomnieć, no to mówi, że mogłem przyjść. Nie, to nie ja. To na komisjach. Napisane, że komisje spotykają się, bo później wszystkie te komisje przedstawiają swoje wnioski na piśmie komisji budżetowej. To jest zapisane w punkcie czwartym tegoż paragrafu. I dopiero komisja budżetowa na podstawie, na podstawie pisemnych wniosków wszystkich komisji opracowuje swoje pisemne stanowisko, które odczytuje pan przewodniczący. Tak to powinno się odbywać. Odbyło się trochę inaczej. Nie, nie było czasu na to, żebyśmy mogli mieć swoje zdanie w tym. Ale no trudno. Tak to jest, to jest piąty mój budżet, no pomału się uczę. No, nie wiem. I chciałem też właśnie zwrócić uwagę właśnie, że te sto tysięcy ze sprzedaży tych mieszkań to jest równowartość tej dopłaty do gospodarki śmieciami za dwudziesty czwarty rok. To jest sto tysięcy. Więc ze sprzedaży majątku nie, nie będziemy mieli nic na, na nic praktycznie, bo to jest dopłata do śmieci. I wiele różnych rzeczy mi się tutaj nie podoba. Jest tak zachowawczy budżet. Pan wójt mówił, jak, jak dopytywałem tam, że to są pieniądze z Polskiego Ładu, na taki szlachetny program y, Słoneczne Liniewo, gdzie będą y, w części tego projektu kajaki i przyczepa do przewożenia kajaków. No ja się naprawdę boję. Ja się boję. Kiedyś w jednym z projektów był, był pomost w Orlu. Jest pomost w Orlu. Ale czy jest coś koło, koło tego pomostu? Pobudowano pomost, zostawiono, nie ma parkingu, nie ma ścieżek, żeby tam były, nie ma informacji nawet, że, że to kąpielisko tam jest.
Plac zabaw.
Proszę?
Plac zabaw jest przy tym kąpielisku.
Na początku jadę ulicą, nie wiem, że tam cokolwiek jest. Każdy przyjezdny nie wie, pan wie, bo pan tam, powiem brzydko, sprząta.
A tyle obcych ludzi wie.
Panie, pa, szanowni Państwo, proszę, proszę, proszę się.
Dobra, dobra. Ciąg, ciąg dalszy. Ciąg dalszy.
Pomoc
Po, pomoc był, po, pomost jest, brak infrastruktury obok. To takie jak parkingi, chodniki. Ten piękny projekt, no naprawdę piękny projekt, ulica Dworcowa i, i, i Nasienna. No bomba, normalnie bomba. Wszyscy żeśmy na to czekali tyle lat. I w tej chwili mamy wielki plac targowy, gdzie wójt publicznie mówi, że dla mieszkańców jest lepiej, jak handlują pod urzędem gminy. Postawię taką piękną drezynkę, którą podchodzę, zamknął na łańcuchy, a teraz jej wcale nie ma. Bo ona będzie tylko na imprezy pod okiem pracownika referatu.
Więc boję się, że te kajaki, które są w tym projekcie zapisane, to też będą tylko z okazji festynu. A można by to zrobić jakoś kompleksowo. Albo dokończyć tamte projekty, skoro w tym Orlu, no ten pomost naprawdę jest piękny. Często przyjeżdżam z, z, z wnukami tutaj.
No piękny to jest. No to nie wiem.
Ale na, naprawdę parking, tablica informacyjna, dojście, to by trzeba było dokończyć. I mogłoby być to zapisane w, w tym projekcie. To samo Nasienna i Dworcowa. Dlaczego nie można było pociągnąć tego dalej? Ale to trzeba rozmawiać, panie wójcie, a nie dzień przed dać, będziecie głosować za albo przeciw. Za albo przeciw. Taka jest decyzja dla Rady. Macie podnieść rękę za albo przeciw. Tylko nie, nie podnoście przeciw, bo to jest mój, mój plan. Tak, projekt tego budżetu jest na miarę wójta, a nie na miarę gminy Liniewo. Na miarę gminy Liniewo powinien być co najmniej czterokrotnie większy i bardziej prorozwojowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. W gościach Wojtek.